Serdecznie na konferencji pomeczowej. Wynik zero do czterech i oddaję na początek głos panu trenerowi zespołu gości, panu Kazimierzowi Moskalowi. Proszę.
Dobry wieczór wszystkim. Na pewno ten, to zwycięstwo było nam bardzo potrzebne. Czekaliśmy bardzo długo tej wiosny na tą wygraną. I gdzieś tam nie ukrywam, że w szatni kilka dni temu rozmawialiśmy na ten temat, że na jesieni pojechaliśmy do Łęcznej na pierwszy mecz, przegraliśmy trzy zero i później mieliśmy Energetyka, bo z Arką mieliśmy mecz przełożony. Wygraliśmy u siebie i gdzieś tam rzeczywiście ruszyło. Wygraliśmy kilka meczy pod rząd. Ten mecz, to zwycięstwo na pewno będzie miało swoją większą wartość, jeśli w środę w Ząbkach też powalczymy o punkty i, i, i przywieziemy stamtąd coś. Natomiast myślę, że sam mecz, takiego meczu się spodziewałem. Wiedzieliśmy, że będzie trudno, będzie bolało. Ten mecz nie zawsze nam się układał tak, jakbyśmy chcieli. Natomiast ważne jest to, że nie straciliśmy bramki, strzeliliśmy pierwsi tą bramkę i, i to jakby nam otworzyło drogę do tego sukcesu. Myślę, że trochę za wysokie to zwycięstwo, ale, ale tak to właśnie bywa, kiedy, kiedy strzela się jedną bramkę na wyjeździe, później ten obraz gry ulega zmianie. Dzięki.
Popsuliśmy święto w Rybniku. Dla kibiców przede wszystkim, bo naprawdę atmosfera meczu była naprawdę wysoki poziom. My żeśmy odstawali jednak, można powiedzieć, od tego poziomu. Pierwsza połowa, uważam, wyrównana, bo i Gieksa miała sytuację, i my żeśmy mieli sytuację. Jednak błąd w ustawieniu środkowych obrońców spowodował, żeśmy przegrywali jeden zero. I na pewno tu zaryzykowałem bardzo mocno w ustawieniu, bo nasza sytuacja w tabeli, uważam, że wymagała tego. No niestety ja biorę odpowiedzialność za wynik, można powiedzieć, jeden zero, bo zespół jakby, jakby stracił pewność siebie. Dostaliśmy następne bramki, wynik poszedł w świat. Wiedzieliśmy, z kim gramy. Zespół Katowic naprawdę, uważam, piłkarsko na dzisiaj jest lepszym zespołem, co pokazał na boisku nam. Spodziewałem się po zespole może trochę więcej determinacji w niektórych sytuacjach i one raczej przeważyły o tym, że wynik jest taki, a nie inny. Dziewięć, dziewięć kolejek do końca wróciliśmy do punktu wyjścia, można powiedzieć, bo yy, Jakby były trzy punkty, na pewno nasza sytuacja by była w tabeli, uważam, lepsza. No w tej chwili musimy się ogarnąć. Uważam, że dla piłkarzy to jest najważniejsze, że już w środę y, jest następny mecz. Najbardziej boli trenera to, że tracimy punkty i trzech zawodników środkowych obrońców nie będzie grało w następnym meczu. I, i to, to jest ból, yy, ale mówię, musimy sobie z tym dać radę, no bo nikt nam nie pomoże. Uważam, że yy, zespół w następnym meczu yy, wyjdzie i będzie chciał wygrać, żeby dalej walczyć yy, o to miejsce nad kreską. Dziękuję.
Dziękuję trenerom. Czy jakieś pytania?
No to na wprost, panie trenerze, jakie były założenia na, na ten mecz na samym początku? Bo wyglądało tak, że no, Katowice zdominowały Rybnik od początku. Czy to miało być tak, że zawodnicy mieli czekać na, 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 swoim, na swojej połowie, czy to po prostu dobra gra Katowic powodowała, że tak to wyglądało?
Ja wiedziałem, że jeżeli będziemy się bronić tylko, zaryzykowałem, mówię wprost, żeby wyjść wysoko. No niestety te umiejętności piłkarskie decydowały, że byliśmy po prostu ogrywani przez zespół Katowic i stąd, stąd założenia były proste. Wygrać mecz i grać jak najwyżej, ale gra się tak jak przeciwnik pozwalał. Kieksa nam się, można powiedzieć, nie pozwoliła na swoją grę.
Jeszcze jakieś pytania? Jeśli...
Dzięki.
To właśnie na koniec chciałam powiedzieć. Dziękuję, dziękuję kibiców dzisiaj na meczu było cztery tysiące trzysta dwadzieścia jeden. Dziękuję zatem. I zdrowych, wesołych świąt wszystkim życzę.